Haiti, kraj, który przez wielu jest postrzegany jako synonim chaosu, biedy i beznadziei. To właśnie tutaj, na tej małej karaibskiej wyspie, od blisko 8 lat pracuje siostra Weronika Wagner.
Jestem siostra miłosierdzia, siostra Weronika Wagner ze Zgromadzenia Sióstr Miłosierdzia Świętego Wincentego a Paulo z prowincji warszawskiej.
Haiti to miejsce, gdzie skrajne ubóstwo i brak stabilizacji doprowadziły do rozwoju przestępczości, a gangi rządzą na ulicach z niemalże pełną bezkarnością.
Sytuacja tam obecnie jest bardzo trudna, ponieważ rzeczywistą władzę przejęły gangi. Jest bardzo niebezpiecznie w każdej części kraju.
Haiti to państwo o burzliwej historii, które od momentu uzyskania niepodległości w 1804 roku zmaga się z ciągłymi konfliktami i katastrofami. W przeszłości Haiti było najbogatszą kolonią francuską, jednakże po wyzwoleniu się spod jarzma kolonializmu kraj popadł w ciągłe kryzysy polityczne, gospodarcze i społeczne. Trzęsienie ziemi w 2010 roku tylko pogłębiło problemy, z którymi się boryka.
I mimo że ludzie są tam bardzo biedni, to ja staram się im ukazać, że oni mogą sobie nawzajem pomagać, że nie muszą oczekiwać tej pomocy z zewnątrz, że nie muszą tylko prosić, wyciągać rękę, mówić wszystkim naokoło, że są głodni, że nie mają pieniędzy, że nie mają z czego żyć. To prawda. Warunki są straszne i większość tych ludzi żyje po prostu w nędzy. Bóg błogosławi ubóstwo, ale nie błogosławi nędzy.
Geograficznie Haiti zajmuje zachodnią część wyspy Hispaniola, którą dzieli z Dominikaną. Kraj jest niezwykle górzysty, co w połączeniu z tropikalnym klimatem czyni go podatnym na klęski żywiołowe, takie jak huragany i powodzie. To także jedno z najbiedniejszych państw na świecie. Według raportów ponad 60% ludności żyje tu poniżej granicy ubóstwa.
To nie ja zdecydowałam, to zdecydował Jezus i przełożeni. Ja nie wybierałam kraju. Przełożeni powiedzieli, siostra jedzie na Haiti, więc powiedziałam, że się zgadzam i poleciałam na Haiti i dopiero tam na miejscu zobaczyłam, jakie są realia, ale Jezus każdego dnia utwierdza mnie w przekonaniu, że mam tam być. Może jeszcze do końca nie zrozumiałam swojej misji, ale wiem, że mam tam być i że służąc tym ludziom, służę Jemu samemu.
Mimo tych przytłaczających trudności chrześcijańscy misjonarze, tacy jak siostra Weronika, nie ustają w swojej pracy na rzecz najuboższych. Kościół katolicki odgrywa kluczową rolę w niesieniu pomocy potrzebującym, prowadzi szkoły, szpitale, sierocińce oraz programy pomocowe, które są często jedyną nadzieją dla lokalnej społeczności.
Aby uczestniczyć we mszy świętej z nami, z gór zeszły takie dwie ubogie panie. I one powiedziały do mnie i do drugiej siostry, która była ze mną: Dziękujemy, że siostry przyjechały. Siostry są dla nas znakiem nadziei, znakiem tego, że Bóg nas nie opuścił. I dla mnie to był znak, co ja mam tutaj robić, to znaczy na Haiti. Mam być znakiem nadziei dla tych ludzi. I później pytałam o moją osobistą misję i też dostałam takie słowo, że największym dobrem, jakie możemy uczynić drugiemu człowiekowi, to ukazać mu jego własne bogactwo i to, że może się tym bogactwem dzielić z drugim człowiekiem.